Teraz z Luką jedziemy sobie w terenik. Tak trochę chodzić jej się widać nie chce, więc będzie króciutko. Chyba gdzieś tu wodospad jest. Idziemy, idziemy. Nie jest. Tu widać dużo wody. Chyba tutaj. Idź, idź. No nie jest. O. Nie wiem, czy widzicie. Jest tam wodospadzik. Całkiem ładny. Od razu ile mniej wody. No jak widać od razu, że Luka się nie boi. Tylko ja się no chodzić nie chce coś. Coś leniuszek trochę taki. Nie? Musisz się rozruszać, tak. Nie, nie wracamy. Nie wracamy. No chodź, chodź, chodź. Idziemy, idziemy. Kus. Nie. No daj, nie. Co to taki Arabki? Superka. Taka czujna, jakby zaraz miała wystrzelić. No idziemy, czego się boisz? Prrt, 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 prrt. Stój, stój. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Czego się boisz? Czego ty się boisz? Chodź, Krysia. Idziemy, chodź. Dalej do przodu. Nie bój się. Tak? Radary nastawione. O, tam jest jastrząb leci. Nie widać oczywiście. Co tam ci Luka dzisiaj? No. Taka jakaś dzisiaj nie w sosie jesteś. Ale ci się biegać chce. No. Tak. Super. Tak jest. Co tam widzisz? Powoli, powoli. Co, dawno nie jeździłaś, to już wszystko straszne, tak? Wszystko straszne. Spokój, ojej. Nie płochaj się. Nie płochaj się. Tak trochę uciekam właśnie przed psami. Znaczy są daleko, nas nie widziały, ja je widziałam. I no, lepiej ucieknąć, póki nas nie widzą, niż miałoby ją ugryźć. Już chyba już nas nie dogonią. No. Jakieś bezpańskie, ale duże były. Widziałam, bo zaczęły szczekać, nie wiadomo na co. Więc lepiej, żeby nas nie dopadły.
Bo już kiedyś jeden nas zaatakował. Chciał chyba ugryźć Lukę. Albo ugryzł, nie mam pojęcia, czy to się stało, ale dostał kopniakiem od tylnych nóg. Bo tam właśnie był. No i się trochę pokulał. No i od tej pory właśnie ona się boi psów. Więc no już lepiej ucieknąć. O ile właśnie ten pies nie widzi, żeby nie zaczął gonić. Tu, tu, tu. Ale już nie idą, więc możemy sobie bezpiecznie wrócić. Ciekawe skąd te psy. No, podsumowując jazdę na Luce, to dzisiaj mega płocha była. Wyjątkowo. Dawno taka nie była. O ile w ogóle kiedykolwiek była aż tak bardzo płocha jak dzisiaj. Ale tak to jazda bardzo przyjemna. Oprócz tego początkowego stępa, gdzie cały czas tylko myślała o jedzeniu i nie chciała iść. To naprawdę fajnie. I się wyszalała w galopie. Ale ani razu nie brykła, więc jest dobrze. Bo właśnie czasem jej się zdarza bryknąć w galopie. Zwłaszcza w takim szybszym, albo jak długo nie jeździ. Właśnie z emocji. A tak zazwyczaj delikatnie, że ja ledwo czuję. No więc bardzo dobrze. Konik zadowolony, bo wybiegany. Tam na pastwisku to tam za często nie biegają. A teraz po deszczach to w ogóle ślizgo jest, to dlatego w teren biorę je, żeby się nie wyglabało na łące. Super konik. O, słychać te pieski, nie wiem, czy słyszycie.